Cześć wszystkim, tu Gosia Piecha z Centrum Języka Angielskiego Cel. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Wasze Pytania. I dzisiaj mam dla Was pytanie od Michała i Michał zapytał mnie o coś takiego. Nagrałaby Pani filmik o trybach warunkowych w mowie zależnej, czyli jak przetłumaczyć powiem Ci jutro, że jeśli będziesz grzeczny, pojedziemy na zakupy. Po if będzie will, czy nie? Bo przesuwamy czas do przodu. Jak przetłumaczyć wczoraj powiedziałem Ci, że jeśli będziesz grzeczny, pojedziemy na zakupy. Po if będzie would, czy past simple, bo jeśli mówimy o przeszłości w, o przyszłości w przeszłości, to cofamy na would, a w zdaniu wczoraj powiedziałem Ci, że jeśli będziesz grzeczny, pojedziemy na zakupy, mówimy o przyszłości w przeszłości. <laughs> Michał, okej. Okay. To jest, myślę, że to jest trudny temat dla wielu z Was. Będzie to film dla osób, które już wiedzą, co to są tryby warunkowe i wiedzą, co to jest mowa zależna, ok? Bo jeśli tłumaczyć to wszystko od początku, byłoby to dla Was za bardzo zagmatwane. Oczywiście zapraszam do zobaczenia też osoby, które nie wiedzą, co to jest, po prostu żebyście sobie zobaczyli coś ciekawego. <laughs> Ok, zobaczcie. Ja Wam tutaj to postaram, postaram się wytłumaczyć, postaram się odpowiedzieć na pytania, na pytanie Michała na podstawie tej mojej tabelki tutaj. Zobaczcie, mowa zależna jest wtedy, kiedy my relacjonujemy coś, co ktoś powiedział, ok? Czyli my komuś po prostu opowiadamy na przykład, co ktoś inny powiedział. I na przykład tutaj mamy taką panią, nazwijmy ją sobie Jenny. I Jenny y, rozmawia z kimś, może, może z mężem, tak? I mówi, if I find your keys, I'll call you. Czyli jeśli znajdę twoje klucze, zadzwonię do ciebie. I my teraz opowiadamy to komuś i mówimy, Jenny powiedziała, że jeśli ona znajdzie y, moje klucze, aha dobra, rozmawiała ze mną, jeśli ona znajdzie moje klucze, zadzwoni do mnie. Ok? I zobaczcie, w języku polskim nic się nie stało, tak? Nic się nie zmieniło. Tutaj użyliśmy tego samego czasu. Jeśli znajdę twoje klucze i my też opowiadamy komuś, mówimy, jeśli Jenny znajdzie moje klucze. A w języku angielskim jest coś takiego jak następstwo czasów. I to następstwo czasów występuje wtedy, kiedy tutaj, tak, w tym, w tym miejscu, gdzie mówimy, kto, kto coś powiedział, jest czas przeszły. Zobaczcie, mówimy Jenny said, Jenny powiedziała. I potem właśnie jak komuś to relacjonujemy, Jenny said, też musimy tutaj trzymać się czasu przeszłego. Zobaczcie, Jenny said that if she found my keys, tak? Czyli zamieniamy tutaj na formę przeszłą find, she would call me. Will zamieni się na would, ok?
W języku angielskim tutaj jesteśmy konsekwentni. Jeśli tutaj mamy czas przeszły, tutaj tak samo. Ale to się dzieje tylko pod warunkiem, że tutaj ten początek jest przeszły. Zobacz, Michał, tam w tym Twoim pierwszym zdaniu, za chwilkę sobie to omówimy, ten początek nie był w czasie przeszłym, tak? Może ja wrócę tutaj do tego Twojego pytania. Zobacz, Ty powiedziałeś, powiem Ci jutro, ok? Tu się nic nie dzieje, tutaj nie ma następstwa czasów. Te następstwo czasów, ono występuje tylko wtedy, jeśli tutaj na początku mówimy, że ktoś coś powiedział, że tutaj mamy czas przeszły, ok? Więc tam się nic nie zmieni, ale za chwilkę sobie jeszcze wrócimy do tych Twoich zdań. Ym, więc pamiętajcie, pierwszy tryb warunkowy zamienimy, w pierwszym trybie warunkowym zrobimy następstwo czasów, tak? Zamienimy present simple na past simple i zamienimy will na would. Ale już w drugim trybie i w trzecim trybie warunkowym nic się nie zmieni, bo tu już mamy czasy przeszłe, ok? I formy przeszłe od, od will. Ym, więc tutaj już nie musimy nic zmieniać. Ja Wam tylko przeczytam tutaj te przykłady. Zobaczcie. If I were you, I'd buy a new computer, Tim said. Tak? Czyli gdybym był tobą, kupiłbym nowy, kupiłbym nowy komputer. Tim said that if he were me, he would buy a new computer. Czyli Tim powiedział, że gdyby on był mną, on kupiłby nowy komputer. Ok? I tutaj mamy jeszcze trzeci tryb, czyli gdybanie o przeszłości. If Kate had studied more, she would have passed the test, Mom said. Tak, czyli jeśli Kasia więcej by się uczyła, zdałaby test, powiedziała mama. Mom said that if Kate had studied more, she would have passed the test. Czyli mama powiedziała, że jeśli Kasia uczyłaby się więcej, zdałaby test. Ok, czyli tutaj się nie zmieniły czasy. Mam nadzieję, że jest to, Michał, dla Ciebie jasne. Jeszcze popatrzmy sobie raz na te Twoje zdania. One są trochę inaczej zapisane, ale dobrze, spróbujemy. Spróbujmy je przetłumaczyć, dobrze? Tak jak Wam już powiedziałam, tutaj się czasy nie zmienią, no bo tu jest powiem Ci jutro, tutaj nie ma przeszłości, tak? Tutaj już nam się coś pozmienia. Więc zatrzymajcie sobie teraz nagranie i spróbujcie sami przetłumaczyć te zdania, a za chwilkę wróćcie do nagrania i porównajcie z tym, z moimi propozycjami tłumaczenia, ok? Ja już przejdę teraz do tego, co ja napisałam. Zobaczcie. Powiem Ci jutro, że jeśli będziesz grzeczny, pojedziemy na zakupy. I tell you tomorrow that if you are good, we'll go shopping. Ok, czyli tutaj normalnie zostaje, yy, zostaje zachowana, yy, zostają zachowane zasady tworzenia pierwszego trybu warunkowego. Ok, czyli mamy present simple i will w drugiej części.
Bo pamiętajcie, że w pierwszym trybie warunkowym po if, pomimo że po polsku to jest przyszłość, tak, my to tłumaczymy jako czas przyszły, ale w języku angielskim nie damy czasu future. Okay? Ale tutaj już zobaczcie, wczoraj powiedziałem Ci, że jeśli będziesz grzeczny, pojedziemy na zakupy. I told you yesterday that if you were good, we would go shopping. Tutaj już zmieniliśmy czasy, tak? Czyli możemy sobie to zdanie wziąć tutaj jakby, możecie sobie wyobrazić, że ono jest właśnie w takiej speech bubble, tak? W takiej chmurce. I tutaj teraz cofamy czasy. O zmieni się na were, tak? W czasie przeszłym, a will zmieni się na would. Ok. Michał, mam nadzieję, że odpowiedziałam na Twoje pytanie. Był to taki dosyć skomplikowany temat. Jeśli chcielibyście też lekcje z trybów warunkowych albo z, z mowy zależnej, ja mam takie lekcje na mojej platformie Gramatyka, na którą Was zapraszam. Tam to jest omówione w szczegółach. Jeśli nigdy się z tym nie spotkaliście i chcielibyście się tego nauczyć, o co w ogóle w tym chodzi. A ja już Wam dziękuję za uwagę. I oczywiście, jeśli chcecie dostać notatkę z tej lekcji, zapraszam Was do zapisania się na mój newsletter. W komentarzu pod tym filmem zostawię Wam linka. Jak wejdziecie w, te, w tego linka, <laughs> możecie zostawić mi swój adres mailowy. Ja na te adresy wysyłam między innymi notatki z tych lekcji, więc zapraszam Was serdecznie. Więc to już wszystko. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Gosia Piecha, Centrum Języka Angielskiego Cel. Cześć!